Sponsorem programu jest Orlen.
Zdarzało ci się grać z Pawłem w jakieś gry na konsoli? Bo on przyznaje się do tego otwarcie, że, że lubi pograć, jest gamerem.
No nie, jakoś nie mieliśmy okazji, może dlatego, że on woli, bo ja też, no, można powiedzieć, gram na konsoli, też mam konsolę, ale ja osobiście wolę na przykład takie gry przygodowe, gdzie, gdzie jest jakiś rozwój postaci, że coś trzeba, jest jakaś taka fabuła. A Paweł bardziej lubi gry takie właśnie po sieci chyba, z tego co kojarzę, drużyn, że, że gramy w drużynie, tak? Tak jak na przykład on chyba dosyć dużo gra w Counter-Strike'a, tak? No ja na przykład nie, nie lubię takich gier, ja wolę sobie na przykład grać w gry właśnie fabularne, gdzieś jakieś właśnie rozbudowanie postaci, nie wiem, jest jakaś fajna, ciekawa fabuła i to bardziej, że, że jakby nie ma tutaj, bo wiadomo, tutaj trzeba gdzieś skrzyknąć, tak jak on gra osoby, trzeba mieć jakąś taką grupę, z którą, z którą się gra, a ja na przykład kiedy mam chwilę czasu, czy tam mam chęć, to sobie po prostu włączę i pogram. I, i może to jest ta różnica, że, że ja no, no nie jestem takim typem, że, że gracza, że dużo gram, o tak. E, może to wynika z tego, że mam dużo obowiązków w domu, e, dużo takich jeszcze obowiązków pozasportowych, więc tak naprawdę to jest taki dodatek bardziej, można powiedzieć, granie to jest dodatek na, na obozy, żeby wiadomo, gdzieś ten wieczór sobie jakoś taki zapełnić, bo, bo też uważam, że no nie można w kółko jakby czytać książek czy oglądać filmu, bo to też jakby jest później po jakimś czasie przesyt, więc to też jest taka jakby forma, można powiedzieć, rozrywki trochę, o tak, że do książki, do filmu, czy tam do serialu. To jest po prostu forma rozrywki, taka konsola.
Sponsorem programu był Orlen.